No i siemano wszystkim, z tej strony Shaggy, a dzisiaj zagramy sobie w Unreal Tournament. No i moi drodzy, wiem, że troszkę mnie nie było, no troszkę, tak troszkę miesiąc nie było. No ale no, tak jakoś wyszło, no. Szczerze mówiąc, miałem troszkę zapierdziel i po prostu nie dałem rady, ale teraz już wróciłem, znaczy wszystko jest w porządku i mogę sobie zamieszczać to jest z powrotem jakieś fajne gameplaye. No to dobra, no to sobie wybierzmy mapę, Game Rules, Minimum Players 15. Ja sobie zakładam serwer taki, wiecie, taki serwer na offline, bo po prostu uploaduję filmik i na online byłyby zajebiste lagi. Okej. Mamy Assault, taki teraz mapa, weźmiemy sobie tą mapę, server rules i tak dalej. Dobra, no to listen. If you zajęcze miny wypierdolą w powietrze. Kurwa, jestem niebieski? Czy będę czerwony? Okej. Czy wzięliśmy tryb Assault, czyli jedni bronią, drudzy to spierdalają. Okej.
You are attacking. Extend the boarding platform to gain access to the repair vessel.
Okej, ja jestem.
1 minute remains.
Okej, oni wszyscy biegną. O kurde, ale ja nie chciałem tego, ja chciałem ten. Aj. Jakie zapierdalające gówno, ja nie chcę jakiegoś O kurde. Kurwa. Ja nie chciałem tego, ja chcę to jakie zapierdalające gówno jest. Nie chcę jakiegoś zapierdalającego gówna, tylko ja chcę sobie...
30 seconds left.
Czekajcie, jestem snajperem teraz. Okej, to jak jestem snajperem.
20 seconds.
Okej, czyli musimy dostać się naprzód
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
i stoję im wpierdolić. Ale w pustek dostał.
New assault starts in 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ale o chuj chodzi.
You are attacking. Extend the boarding platform to gain access to the repair vessel.
A, to ja już wiem o co kaman tutaj. Dobrze, to była taka runda na rozgrzewkę. Okej, ja już wiem. I wiecie, co jest najgorsze w tym wszystkim? Że mi się scroll zjebał i widzicie, jak mi skacze. No ale okej, musimy jakoś, kurde, przetrwać.
Okej, ja się tutaj chowam, bo mi zaraz tutaj dupcie skopią. A nie chcę, żeby mi dupcie skopali. Tak więc, you know.
You are attacking.
Ok.
Extend the boarding platform to gain access to the repair vessel.
Ja się mogę tym bawić? Nie, nie mogę. A weź się tam pierdol. I bum! I między nóżki. O kurde, ty przeżyłeś.
The forward weapon cache has been stolen.
Ja nie mogę. Co za downy. Tak, już mam szczęśliwe 13% życia.
You are attacking.
O, w dupę.
Extend the boarding platform to gain access to the repair vessel. The boarding platform has been extended. Destroy the door of the repair vessel so you can enter it.
O, ty we mnie strzelasz? O ty Żydzie. O, w dupę. Double kill. Jaka ty jesteś głupia, widzisz? Nawet mnie nie widzisz.
The explosives are in place. Move, move, move!
Explosives.
Attackers have breached the repair vessel. You must open the rear door of the repair vessel.
A, kurde.
You are attacking. You must open the rear door of the repair vessel.
Okej, muszę otworzyć jakieś rear doory. A czemu ja must to open? Czy go nie moja drużyna ma? Kurde, czy ja mam? No, chuju, nie strzelaj we mnie. Mhm. Czy sobie przejdę na tą stronę? Znaczy, no nie hu hu. Muszę tutaj, a jajko, i nie mam apteczki, nie mam apteczki. Czekajcie, tam jest apteczka. O, tam jest apteczka, ale kurde, no kto mnie...
Attacking. You can now retrieve the Nexus missiles.
Jeszcze raz to powie, to ją zabiję.
2 minutes remain.
O, schowałem się. Jadę.
To muszę ich dwa razy killem. Szybko przebiec na tą stronę. Żeby oni mnie nie killem. Cholera jasna! Czy wy mnie musicie cały czas killem? No ja dupę. Czekajcie,
1 minute remains.
czekajcie na dupę, ja mam gdzieś tutaj iść. Pod spodem tutaj gdzieś mam się dostać, kurde. No kurwa mać.
20 seconds.
Cholera, trzeba się cofać. Masz. Pindolu.
10, 9, 8, 7, 6. You are attacking. You can now retrieve the Nexus missiles. 1. Blue team successfully defended.
Nie.
New assault starts in
Dobra, teraz my będziemy chyba bronić.
3, 1.
Ale będę w nich naparzał. Dla snajperów. Mogę ich prać po łbach. Dobra. Chcielibyście przeżyć, ale ja wam nie dam. Czy mógłbym tam podejść i ich z bliska naparzać? Ale dobra, z tego co wiem, to my się będziemy tutaj gdzieś respawnować blisko. Czyli tam też się gdzieś jakoś będą respawnować. Ajajaj. Ale ja ci nie trafiłem. A, trzeba sobie amunicję uzupełnić. Dobra, my tutaj kurczę jakoś ja tak mało komentuję, wiem, troszkę malutko. Ale kurde no. No kurde, patrzcie, jak się stawili.
You are defending.
Dobra, tutaj gdzieś są jakieś mechanizmy, żebym mógł sobie to rozpierdzielić. No już mi wszystko zamotwili. To a tam jest... Będziecie ginąć tak po kolei, bo ja wam tak mówię.
Do dupy nie osanki. Dostać... Czy ty, kurde, gościu, nie wiedziałeś, że z tobą biegnę i jeszcze cię zabijam. Nie, naprawdę, te boty są wyjątkowo głupie. To nic osobistego. No ja pierdzielę, co za chuj. Tak, dostałeś się po łbach. O, teraz ja dostałem. <laughs> Panienki, walizeczki w dłoń. I cię w główkę. To jest w sumie wystarczy tylko tutaj stanąć i... W sumie wystarczy tylko tutaj stanąć i... O kurde.
The boarding platform has been... Defend the door of the repair vessel.
No jasna dupa, oni się teraz będą tutaj gdzieś respić. I teraz mam ich tego pilnować.
5-minute warning. Defending. Defend the door of the repair vessel.
No kurde, amunicja mi się kończy. Kurde mono. No ja pierdzielę. Shaggy sam się zabił. A już 167 tych debili.
You are defending. Defend the door of the repair vessel. 1 minute remains.
Kurde, czy ja muszę wszystko, panowie, robić za was?
30 seconds left. 20,
Nie dam wam. Kurczę, sorry, że tak mało komentuję, ale ja się tak w to wczułem. Jestem snajperem i daję im łepetynę.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Kurczę, mało ten gameplay będzie trwał z milion minut.
Red team successfully defended.
Jest! Tak, moje.
Red team is the winner.
Jestem winnerem. I tak, moi drodzy, właśnie wygląda Unreal Tournament 2004. Jeden z najlepszych gier, jakie tylko mogły być. Grał dla was Shaggy, trzymajcie się mocno i do następnego. Aha, jeszcze jedna sprawa. Zacząłem taką serię. Gramy z widzami i polega ona na tym, że gram z widzami. Tak, czy jakby co, to piszcie w komentarzach, w jaką grę chcielibyście zagrać, czy w ogóle chcielibyście zagrać, a także podsyłajcie mi jakieś tytuły, które mógłbym ograć. Aha, i jeszcze jedno. Słuchajcie, sorry, że nie kontynuuję serii z Wolfensteina. A się odechciało za bardzo tej gry. I co? No i to by było na tyle. Grał dla was Shaggy, trzymajcie się mocno i do następnego filmiku. Strzała!